Czasami najtrudniejszy jest moment, w którym decydujesz się zacząć. Gdy patrzysz na swój cel, może wydawać się on przytłaczający, jak ogromna góra, którą trzeba zdobyć. Ale nie martw się, każdy sukces zaczyna się od małego kroku. Przestań czekać na idealny moment, bo ten nigdy nie nadejdzie. Zacznij teraz, bez względu na to, jak mały wydaje się ten pierwszy ruch. To właśnie te drobne działania prowadzą do wielkich zmian. Zrób ten pierwszy krok, to już postęp. Nie bądź zbyt surowy dla siebie, gdy coś nie idzie zgodnie z planem. Pamiętaj, że żaden wielki czyn nie powstaje z dnia na dzień. Z każdym dniem, nawet gdy posuwasz się tylko o krok, zbliżasz się do swojego celu. Nie pozwól, by chwilowe trudności cię zniechęciły. Życie to nie wyścig, to podróż, a każdy postęp, nawet ten najmniejszy, ma znaczenie. Zacznij od teraz, nie odkładaj tego na później. Zrób ten pierwszy krok, bo to właśnie on, choćby najmniejszy, jest początkiem zmiany. Im szybciej zaczniesz, tym szybciej poczujesz, jak mocno posuwasz się do przodu. Niezależnie od tego, jak długi jest proces, nie zapominaj o najważniejszym. Nie zatrzymuj się.